O cenach ropy na świecie i o tym, jak te ceny wpływają na inflację w Polsce, będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, wicedyrektorem działu analiz w XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Cena ropy naftowej spadła od początku roku już o 15%. Jakie są przyczyny i jakie są perspektywy dla ropy?
W przypadku ropy naftowej spadki są naprawdę spektakularne i bardzo mocne. Tutaj ten spadek oczywiście od początku roku jest znaczący i wynosi 15%, natomiast jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę zmianę ceny rok do roku, no to tutaj ten spadek cen wynosi ponad 30%, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i potencjalnie mogłoby to być związane z tym, że mamy bardzo duże obawy o wzrost gospodarczy na świecie. Jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę to, jak wyglądają tak naprawdę fundamenty fizyczne na rynku ropy, no to tu jakichś dużych problemów nie obserwujemy. Mamy tak naprawdę bardzo wysokie marże. Gdziekolwiek sobie na świecie nie spojrzymy, to te marże są bardzo wysokie, więc to tak naprawdę wskazuje, że popyt na paliwa nie jest jakiś dramatycznie niski i nie spada, więc no tutaj oczywiście możemy obserwować takie lekkie oderwanie się fundamentów ropy fizycznej od ropy papierowej. Co to znaczy? To znaczy, że mamy bardzo mocną sprzedaż ropy przez spekulantów, właśnie w obawie o to, że mamy mieć potencjalną recesję, mamy potencjalne problemy, jeśli chodzi o popyt i również zwiększającą się podaż ze strony OPEC Stanów Zjednoczonych. OPEC Plus od początku kwietnia zwiększa produkcję ropy naftowej o 138 tysięcy baryłek na dzień, natomiast w maju ma zwiększyć o 411 tysięcy baryłek na dzień i również niektóre kraje, takie jak Kazachstan, nawołują do tego, żeby tą ropę, produkcję ropy przywracać szybciej i również w czerwcu Kazachstan chciałby, żeby po prostu produkować tej ropy więcej, więc to też wpływa na to, co dzieje się obecnie z cenami, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o takie czynniki popytowe, to tylko obawy, a tak naprawdę fizycznie nie widać dużego spadku popytu.
Inflacja w Polsce za kwiecień wynosiła 4,2% i duża w tym zasługa właśnie niskich cen ropy naftowej. Stąd pytanie, czy ceny ropy naftowej będą spadać do końca roku na przykład i to będzie sprzyjać dalszemu ograniczeniu inflacji w Polsce? Jakich trendów należy się spodziewać?
Jeżeli chodzi o dalsze notowania cen ropy naftowej, To ja akurat nie uważam, że tu jest duże miejsce do spadków. Oczywiście, jeżeli doszłoby do sytuacji, w której będziemy mieli dalszą eskalację wojny handlowej lub jakąś zapaść gospodarczą w Stanach Zjednoczonych, która rzutowałaby na Europę oraz na Chiny czy Indie, no to wtedy oczywiście ceny mogłyby spaść nawet do 40 dolarów za baryłkę lub niżej. Natomiast obecna sytuacja zupełnie różni się od tego, co mieliśmy na 2017-2018 roku, czy również w pandemii, kiedy po prostu ten popyt dramatycznie, dramatycznie spadł. Więc nie oczekiwałbym tego, żeby te ceny jakoś bardzo mocno spadły, ale pod względem inflacji tutaj wydaje się, że jest jeszcze dosyć sporo optymizmu, ponieważ tak jak wspomniałem, ceny ropy naftowej spadły rok do roku powyżej 30%, ale ceny paliw spadły jedynie o 12%. Oczywiście nie można tego przekładać 1 do 1, ale tutaj jakby miejsce do tego, żeby ceny paliw były jeszcze niższe, są dosyć spore. Tutaj oczywiście nie tylko ropa naftowa, ale również polski złoty i tutaj ten polski złoty powoduje, że właśnie ten spadek cen baryłki ropy jest powyżej 30%, bo tutaj warto zauważyć, że baryłka w tym momencie kosztuje około 235 zł za jedną baryłkę, natomiast no, rok temu no, to było bliżej 300 zł za baryłkę, jeśli nie powyżej, więc tutaj oczywiście te ceny, jeżeli chodzi o ropę naftową, bardzo, bardzo mocno spadły. No i oczywiście jest to czynnik optymistyczny pod względem inflacji, ponieważ no, najnowszy odczyt inflacji wstępny za kwiecień pokazał spadek inflacji do 4,2%, więc tutaj no, potencjalnie możemy mówić, że ten problem zaczyna być takim no, przemijającym problemem.
O cenach ropy naftowej rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzięki za rozmowę. Do zobaczenia, Michał. Do usłyszenia.
Dziękuję również.